Ci pracownicy spółek i instytucji miejskich od wczoraj oficjalnie na papierze mają podwyżki. Miejscy radni przyjęli uchwałę zmieniającą budżet na dwa tysiące czternasty rok.
cztery miliony dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście złotych zostało przeznaczone na podwyżki wynagrodzeń.
Pracownicy co prawda dostali już pieniądze z wyrównaniem od stycznia, więc wczorajsza decyzja radnych to czysta formalność.
Oni te pieniądze wszyscy już dawno dostali, mają je na kontach, pewnie już w większości je wydali, a my tylko i wyłącznie w papierach sprzątamy.
Na tych porządkach zarabiający do dwóch i pół tysiąca złotych zyskali sto czterdzieści złotych brutto, do trzech i pół tysiąca sto dziesięć złotych brutto, a powyżej trzech i pół tysiąca czterdzieści złotych.
Pracownicy, jak wszyscy ludzie, oczekują zawsze większych wynagrodzeń i ja właściwie nie widziałam jeszcze takiego pracownika, który by powiedział, że ma dosyć i satysfakcjonują go jego zarobki.
Ponad cztery miliony na podwyżki pochodzą z oszczędności.
W budżecie jest bardzo dużo różnych działów i rozdziałów, więc tak naprawdę to nie jest z jednego miejsca. To są po prostu środki, które udało nam się zaoszczędzić.
Spór o pieniądze trwał kilka miesięcy. Przedstawiciele związków zawodowych, oświaty, Solidarności i Urzędu Miasta nie mogli porozumieć się co do podziału puli. Konflikt można oficjalnie uznać za zażegnany.